Witajcie w świątecznej kuchni z klimatem. Dziś zrobimy coś, co idealnie będzie prezentować się na Waszym świątecznym stole. Będzie to rolada serowa z kurczakiem, pieczarkami i suszonymi pomidorami. Danie, które idealnie smakuje na ciepło, jak i na zimno. Zapraszam. Oczywiście podstawą naszej serowej rolady będzie ser. Potrzebujemy trzydzieści deko sera żółtego. Do tego trzy łyżki majonezu, trzy jajka, słoiczek pomidorów suszonych, jedna cebula, trzydzieści pięć deko pieczarek, sól, pieprz, łyżka bułki tartej, jedno jajko, pół kilograma piersi z kurczaka i przyprawa do kurczaka. Pierwszą czynnością, jaką musimy wykonać, jest starcie pieczarek na dużych oczkach tarki. Pieczarki mamy starte, teraz przybieramy się do cebuli, którą pokroić musimy w kosteczkę. Teraz cebulę musimy zeszklić na patelni na niewielkiej ilości oleju. Do cebuli dodajemy pieczarki. Pieczarki i cebulę musimy smażyć do momentu, kiedy cała woda z pieczarek nam wyparuje. Do tego dodajemy jeszcze sól i pieprz, każdy według uznania. Teraz zajmiemy się filetami z kurczaka. Każdy z filetów musimy podzielić na część wzdłuż i lekko ostukać. Mięso mamy już rozbite, więc teraz przystępujemy do przyprawienia piersi.
Mięsko przekładamy na talerz i wkładamy do lodówki, żeby nam się troszeczkę zamarynowało. Woda z pieczarek już nam wyparowała. Odstawiamy więc pieczarki do wystudzenia. Teraz na tarce o dużych oczkach ścieramy nasz ser. Ser wrzucamy do miski. Dodajemy do tego trzy jajka, majonez i wszystko mieszamy. Pieczarki nam stygną, mięso nam się marynuje. Ciasto wykładamy na taką blachę z piekarnika wyłożoną papierem do pieczenia. Rozkładamy masę serową równomiernie na blachę. Musi powstać z tego taka dosyć cienka warstwa. Nasze ciasto jest już równomiernie rozłożone na blasze. Piekarnik rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni bez termoobiegu i ciasto wkładamy na dwadzieścia pięć minut do piekarnika. W momencie, kiedy się już zrumieni, wyjmujemy. W momencie, kiedy ciasto będzie nam się piekło, pokroimy pomidory suszone na kawałki. Ciasto serowe już nam się upiekło. I mamy teraz bojowe zadanie. Musimy pozbyć się papieru do pieczenia. Naszykowałam sobie drugą blaszkę i będę to przekładać na nią. Papier nam pięknie odchodzi. Pozbyłam się papieru, ale ponownie położyłam blat ciasta na nim. Teraz równomiernie układamy filety z kurczaka na naszym cieście. Pieczarki nam przestygły, więc do nich dodajemy jedno jajko oraz łyżkę bułki tartej. I wszystko mieszamy. Na piersiach instalujemy naszą masę pieczarkową.
Teraz czas na suszone pomidory. Teraz wszystko musimy zawinąć. Ok, mamy. Rolada jest już zawinięta. Teraz zawijamy ją w papier do pieczenia. Wkładamy ją teraz ponownie na blachę i jeszcze raz wkładamy ją do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Pozostawiamy tam przez trzydzieści pięć minut. Rolada jest jeszcze ciepła. Udało mi się ją pokroić. Pachnie bardzo ładnie. Zachęcam Was. Zaryzykujcie i zróbcie ją samodzielnie w domu, bo naprawdę warto. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kuchni z Klimatem.